Od dziecka bardzo lubię zwierzęta, interesowałam się psami, kotami, różnymi gatunkami zwierząt i postanowiłam, że przyjdę tutaj pomóc potrzebującym zwierzętom. Przede wszystkim tutaj się zajmujemy wyprowadzaniem psów, yy, tym, żeby one się nie bały ludzi, bo wiadomo, że niektóre psy są po przejściach. Yy, przywozimy jedzonko, smakołyki, zabawki, koce, przede wszystkim, bo teraz jest zimno i potrzebują tego.
Fajnie na pewno pomóc takim bezdomnym zwierzakom. Smutno się trochę patrzy, jak są porzucone lub chore. No ale chciałbym, żeby coraz więcej trafiało do ciepłych domów takich zwierząt, bo jest im to po prostu potrzebne. No, różne jedzenie dla psów, koce przede wszystkim, bo w zimę jest im to na pewno bardzo potrzebne, smakołyki, różne zabawki, więc pieski powinny być szczęśliwe.
Uważam, że zbiórka szła bardzo pomyślnie, młodzież się bardzo zaangażowała, e, wszyscy uczestniczyli w tym bardzo chętnie i zbiórka wyszła jak najbardziej na plus.
Jako absolwenci szkoły chcieliśmy bardzo podziękować uczniom i na pewno pani Katarzynie Głowacz z S P dziewięć na Łagiszy. Yy, uczniowie bardzo postarali się i dużo naprawdę jedzenia zebrali dla tych zwierząt, żeby pomóc w tej akcji.